W tym odcinku z kolei, a także w kilku następnych, skupimy się na działaniu i konfiguracji dużo bardziej skomplikowanych, ale też wykonujących o wiele więcej działań urządzeniach sieciowych, jakimi są routery. Dla większości z nas router kojarzy się z urządzeniem, które znaleźć możemy praktycznie w każdym domu, łączącym komputery, telewizory, smartfony i inne urządzenia w sieć, najczęściej bezprzewodową i dającym dostęp do internetu. To w dużej mierze jest dobre skojarzenie, bo te urządzenia również routerami są, ale jest to jednak dość spore uproszczenie. Zadajmy sobie zatem pytanie, czym tak naprawdę jest router? No router, słuchajcie, to po prostu komputer, nieco inaczej zbudowany i opakowany niż PC czy też laptop, ale nadal komputer posiadający procesor, pamięć operacyjną, pamięć masową i zarządzany przez system operacyjny. W przypadku routerów Cisco, system operacyjny to rozwiązanie własne marki, czyli Cisco IOS. Jeśli chodzi o pamięć routera, to zazwyczaj znajdziemy w nim cztery rodzaje takiej pamięci. Widzicie je właśnie na ekranie.